Yo widzowie, a dzisiaj powiemy sobie troszeczkę o powrocie Travisa Scotta oraz Astrojacka do sklepu Fortnite. I w 90% prawdopodobnie się to sprawdzi, więc zostań do końca. I jeszcze przed filmem będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja już wam nie przedłużam i zapraszam was już do oglądania. Temat powrotu Travisa Scotta oraz Astrojacka do sklepu Fortnite jest już naprawdę bardzo długo wałkowany, ponieważ już od kwietnia 2021 roku. Ostatnio w Fortnite pojawiła się nowa współpraca między Coachella a Fortnite i z tej okazji do sklepu z przedmiotami zawitały skiny. Jeden z tych skinów zawiera plecak kaktusa, a drugi różowo-białą głowę Astrojacka. I jak wiecie, Astrojack jak i Travis Scott wracają w tym samym terminie, więc jeżeli będzie powrót Astrojacka, no to przy tym samym Travisa Scotta. I teraz w tle widzicie pewne zdjęcie, które po prostu bardzo dobrze nam wizualizuje to, że te wszystkie rzeczy kosmetyczne są ze sobą połączone. I naprawdę bardzo prawdopodobne jest to, że jest to easter egg ze strony Epic Games, który po prostu pokazuje nam to, że przedmioty Travisa Scotta, jak i Astrojack i Travis Scott w przyszłości powrócą do Fortnite. Pamiętajcie oczywiście, żeby brać to wszystko z przymrużeniem oka, ponieważ już wiele razy było tak, że Epic Games nas trollowało. A jako że dzisiaj jest Wielkanoc, to życzę wam wszystkim wesołych świąt. A na pewno dużo osób z was otrzymało te życzenia, ponieważ ten film na pewno wygenerował około 5000 wyświetleń. Więc smacznego jaja i bogatego zająca. A ja już się z wami żegnam i trzymajcie się, siemanko.
Wszystko się kręci jak ten diabeł tasmański. To Looney Tunes, ciągle słyszę jakieś bajki. Yeah.